Hej, to znowu ja, Olek. I jakbyście już zauważyli po tytule, nie lubię Sansa z Undertale. I tak, grałam w tą grę, a nie widziałam ją gdzieś na YouTubie i zakończyłam ją dwoma zakończeniami, tym neutralnym i tym dobrym. Och, Olek, ale czego nie zrobiłaś tego złego zakończenia? Ech. Może dlatego, że mordowanie moich ulubionych postaci nie jest jedną z moich ulubionych czynności. I po drugie, przecież wiem, co się stanie. Wystarczy, że wpiszę na YouTube Undertale Bad Ending i będę miała dwa tysiące rezultów, więc po co? Ale jakby ktoś nie wiedział, czyli ludzie, co nie siedzą cały dzień przed komputerem, to Undertale jest grą zrobionego przez jednego pana, zwanym Toby Fox. I ta gra była bardzo popularna w dwa tysiące piętnastym roku. Więc co ja robię dwa lata później rozmawiając o tym? Eee, bo jeszcze w niektórych częściach internetu kogoś to jeszcze interesuje? Niektórzy jeszcze grają w FNAFa. Ale wracając do tematu. Ech, Sans, najbardziej popularna postać z tej gry. Postać, o której jest masa teorii, fanartów i fanfiction. Nie, nie będę czytała fanfiction, popróbuję utrzymać ten kanał P G. A naprawdę nie ma nic do powiedzenia o Sansie, co już nie było powiedziane. Mówiąc szczerze, ja nie nienawidzę tej postaci. I mean, jest dobrze napisana, jest po prostu okej. Więc co ja tu jeszcze robię? Hmm, well, mam jeden problem z, z nim. I nie, to nie jest wina Tobiego, <sighs> tylko fandomu. Spoiler, internet wszystko zrujnuje. Wszystko! Poza tym, zmienili tą postać w papkę i z niego zrobili stereotyp. Ale jak? Pewnie się pytasz. Więc Sans w grze opowiada, nie wiem, cztery sześć kawały, a reszta to normalny dialog. Oni wzięli tylko te kawały do konsideracji i teraz Sans nie jest nic innym niż kawalarzem. Mhm. I tutaj mam problem numer drugi. Jakby ktoś nie wiedział, to kiedy Undertale fandom znudził się malować i bawić się swoimi lalkami, to stworzyli multiverse. Nie chce mi się tłumaczyć, co to jest multiverse czy Alternative Universe, bo jesteśmy w dwa tysiące siedemnastym roku. Sam sobie poszukaj w Google lub zagraj w BioShock Infinite. To jest moja ulubiona gra. Ale niestety nie każdy A U, czyli Alternate Universe, nie jest kreatywny. A ich jest sporo dużo. Bardzo dużo. Oh my god.
O, wow. Jest naprawdę tego sporo. Um, chciałam zrobić żart, że jest więcej Undertale A U niż typów płci, ale niestety jesteśmy w dwa tysiące siedemnastym roku i pewno ktoś się obrazi. Zresztą w tych latach każdy się cały czas obraża. Ale dobra. Zobaczymy, co niektóre z nich mają do za- zaoferowania. Ghost Tale? Okej, to jest po prostu głupie. Każdy jest duchem. Fortress Tale? Po co kur... Co, może jeszcze Overwatch Tale? Hmm? Jak nie mówiąc? Emo Tale? Wow, so edgy. Uuu, tutaj coś popularnego. Undertale. Wow, jakie straszne i złe. X-Tale? Co to? X-Files i Undertale? A nie, to kolejna smutna historia napisana przez trzynastolatka. Underswap i Story Shift. Zamienili tylko postacie miejscami, ale niektóre designy są interesujące, ale niestety niektóre są po prostu głupie. <laughs> Zombie Tale? Next. Error Tale? Ja nic specjalnego. Russia Tale. Okej, to jest po prostu głupie. Weeaboo Tale. Znowu głupie. Sponge Tale? Steven Tale. Okej, dosyć tego. Tak to bym mogła gadać przez cały dzień. Więc może przejdziemy do A U, z którymi mam coś do powiedzenia. So, Inktail. Nie ma sensu, to jeden. A drugie, że jest unkreatywny. I to jest trochę paradoks, dlatego że slogan tego A U to bądź kreatywnym. Okej, przyznaję się, lubię design, ale pomysł jest tak unkreatywny. Oh. Okej, więc mamy Sansa, który jest artystą, okej? A jego historia i deskrypcja to tylko on jest patronem kreatywności. Wow! Bardzo kreatywne z twojej strony. Chess Tale? Jak to, jak to jest możliwe? Szachy i Undertale. Ktoś mi, może mi proszę to wytłumaczyć? Tak, to jest tylko platforma, żeby rysować więcej fanartów o Sansie i Frisk grający w szachy. O no. Tak, ale zauważyliście coś, co łączy te wszystkie A U? Nie? Ta postać jest w tytule. E, Sans? Tak! Większość z tych A Us koncentruje się tylko na Sansie. Sans, Sans, Sans! Ale tak naprawdę to przykro mi innych postaci, bo Sans i czasami Papyrus dostaje tylko całą uwagę, a inne postacie tylko siedzą w tle. Ale zresztą ten fandom jest toksyczny, jak prawie wszystkie fandomy. I ma właśnie więcej problemów niż tylko te A Us. Na przykład ludzie, co hypują tą grę do niebios. I właśnie jak grałam w tą grę po raz pierwszy, nic mnie nie zaskoczyło, dlatego że ludzie już wszystko zostało prawie wyspoilerowane, więc no surprise here. <clears throat> Ale jeśli o tym pomyślisz, wiadomość, co ta gra chce przekazać, to jest trochę głupie.
Znaczy, ja nie mam żadnych problemów z tym bądźmy pozytywni i pacyfistyczni, ale, ale jakby taki złoczyńca by chciał mnie zaatakować, to nie będę z nim rozmawiać, czy go przytulać, czy pomagać mu z jego problemami, tylko bym wzięła patelnię i mu przypie... Um, to znaczy, bym mu przypomniała, że takie działania są nielegalne i bym zadzwoniła po policję. Ech, to chyba tyle na dzisiaj. Okej, pa, już nie będę was dopytywać o subskrypcję, dlatego że mi się nie chce. Pa!